O, witam serdecznie. Mam dzisiaj takiego sprzęciora. Jest to A3 8P w Sportbacku. Auto mojej dziewczyny, które już stoi kupę czasu i trzeba by je skończyć. Jest to fabrycznie 1.8 TFSI, włożone jest 1.8 turbo benzyna, stara wiadomo. To był generalnie Anglik też. No zasadniczo z Anglika to już jest przełożony. Wiadomo, to jeszcze wszystko jest rozpiździaj, ale nie ma sensu tego składać, no nie mając poskładania elektryki, nie? Więc generalnie pedały na miejscu, wszystko na miejscu. Fajna taka dosyć wersja, bo biały Sportback w S-Line, czy kierownica S-Line, sufit S-Line. Wszystko w S-Line'iku, nie? No i biała, nie? Jakby nie patrzeć, ładnie to wygląda. Lampy będą zrobione inne. No, są tylko tak przełożone na razie. Więc kręcę sobie to, bo już naprawdę bardzo długo stało pod płotem, więc trzeba się za to wziąć. A jestem na etapie takim, że silnik jestem w stanie na krótko uruchomić, odpali, przejedzie. Natomiast tak, nie mam wody, tu mi jakiś króciec pękł, potrzebuję zarobić sobie jeszcze tu wodę, tam płyn chłodniczy, wiadomo. No i najważniejsze, intercooler muszę zrobić. Intercooler zostanie fabryczny, ten, który tu jest między chłodnicą klimatyzacji a chłodnicą wody. Zostanie ten fabryczny, taki centralny. No i najłatwiej, żeby to zrobić, znaczy może nie najłatwiej, ale najsensowniej jest kolektor przerzucić na drugą stronę, żeby tu mi wchodziło, a z prawej wychodziło, nie? Więc tym się teraz zajmę. Kolektor gdzieś już tam mam. O, jest jakiś momencik, zaraz wam to pokażę. Kolektor jest już na prawą stronę, więc będzie sobie wychodził tutaj, nie? No i tym się teraz będę zajmował. Przy okazji zrobię nawiert pod gaziuta, bo auto ma być na co dzień, to ma być auto, którym będzie dojeżdżać sobie do pracy, więc gaziut musi być. No i co jeszcze? Na pewno mi zostało elektronika cała praktycznie. Tu już woda z tyłu jest coś pokombinowana, downpipe jest jakiś zrobiony już. Woda z tyłu jest spięta z tego co pamiętam. Staram się tu jak najmniej ingerować, żeby to było jak najprostsze, jak najbardziej fabryczne. No ale wiadomo, downpipe trzeba było zrobić, paliwo trzeba było przerobić i tak dalej, i tak dalej. No, więc generalnie wydech jest gotowy, napęd jest gotowy, wydech jest gotowy, silnik wisi. To jest od tego wszystkiego, od tej strony w porządku. No i teraz się Wezmę za ten kolektor, no i na pewno te wody muszę tu ogarnąć, bo jeśli zaleję tu płynami, to i tam będę mógł też poukładać i chcę najpierw tak jak gdyby złączyć sobie mechanicznie płyny, podciśnienia i tak dalej, a dopiero później się wezmę za wiązki, tak, bo na razie to jest tylko tak na krótko plusy walnięte i odpalam i przejeżdżam, tak. Natomiast chodzi o to, żebym będę miał płyn, będę mógł go odpalić, sprawdzić, czy działa to, czy tamto, czy wszystkie czujniki są podpięte, tak, będzie mógł być ciepły. Na tą chwilę nie może się zagrzać, no bo co, no pochodzi 15-20 sekund, trzeba go gasić, bo nie ma chłodzenia, nie? Także biorę się za kolektor, za intercooler i za szukanie tych wężyków, żeby to jakoś połączyć do kupy. Nie wiem, wyjdzie to chyba fajny, fajny taki dupowozik na co dzień dla niej. Ale też drugie wisi. Też tak z doskoku między jednym a drugim. I też bardzo długo zajmuje ten samochód. Już jest aż parodia w ogóle opowiadać, ile czasu to trwa. Ale to zróbmy tak, że tego równolegle obgram. Już też tu jest w miarę nieźle ogarnięty, bo na tą chwilę on odpala, jeździ i działa, ale to mówię, następny filmik będzie. Tak, nie uda się odkręcić tych wkrętek starych, to nie chodziło nawet o jakąś oszczędność, żebym sobie chciał zaoszczędzić na nich. Tych w sensie pękają, za mocno są powklejane, więc dopiero jutro kupię nowe. No i teraz tak, podciśnienia wszystkie muszę przenieść, to jedno pasuje od odmy, swoją drogą ktoś odmę kiedyś wymieniał. Zaworka nie skręcił, musi iść opaska dookoła, widać, że jest kolanko wymieniane, bo tu było użygane. Więc muszę dołożyć, tu musiałem to przerobić. Podstawa generalnie alternatora, kompresora klimatyzacji, bo w starych mamy wspomaganie hydrauliczne, czyli w tym AUM-ie to był z A3 takiej 2.1 silnik, a w nowych mamy już elektryczne, nie? Więc to jest podstawa bodajże z 2.0 diesla, prawie pasuje po jakich przeróbkach. Koło pasowe było z czegoś tam, już nawet nie pamiętam z czego dotoczone były dwa paski, bo by nie szło w linii, nie? Więc tu mam to ogarnięte. Kompresor jest z 1.8 TFSI, alternator jest też z 1.8 TFSI, czyli z tego silnika, który tu był, nie? No podstawa, tak jak mówię, 2.0 diesel. No i teraz kolektor jest z Szarana czy skądś. Chodzi o to, że intercooler fabryczny, wiecie, ma wejście, no nawet nie wiem, gdzie to jest, muszę tam zajrzeć. Czyli muszę wyprowadzić sobie rurkę tutaj na fabryczną złączkę i tam z drugiej strony, nie? No i teraz zastanawiam się, co z tymi podciśnieniami, bo tak, tu mamy do serwa i tu mamy do serwa, nie? To jest jakieś kurcze z zaworkami i on idzie sobie do lotu tutaj, więc prawdopodobnie to wszystko usunę i tego nie będzie, bo tam jakieś ekologia czy coś, to tu wszystko robi out, więc tego nie będzie. Zostanie ta odma i ta do serwa, więc tutaj też nie będzie tych kolanek, tylko będzie jeden zawór połączone, bach, bach, dziękuję, nie? I to tyle. Także dziś kolektor i tak będzie do zdjęcia, więc na razie to tylko skręcę, poprzenoszę co trzeba. No i tak, listwa wtryskowa wiadomo pasuje, kolejność cylindrów pasuje, tu nie ma z tym problemów. I mamy jeszcze drugą Rzecz, bo to jest te wężyki, które tutaj szły, nie? Więc to jest znowuż coś takiego nakładane. I to szło tutaj do króćca bodajże gdzieś tam. Tu ma iść do wody, tu idzie płyn po prostu chłodniczy, nie? Tędyk, tędyk, tędyk i tu wychodzi. A drugim jest, żeby was nie skłamać, podciśnienie. Tym jest podciśnienie puszczone. Nie wiem, do czego te podciśnienia. Widzę, że tu do węgla, do zaworku od aktywnego, więc to prawdopodobnie zawór jednostronny, żeby tylko na podciśnieniu był w stanie zaciągać, żeby doładowanie, wiadomo, idąc do ładowania nie może nam wpychać do tego, tak? Więc tu musi być zawór. To tak naprawdę chodzi o to, o węgiel zostawiam, a cała reszta podciśnień się jakieś były do, nie wiem, do EGR-u, do tutaj EGR, no to nawet chyba w tym nie było w AUM-ie. No bądź co bądź to, co by było, a nie jest potrzebne, tego na pewno nie będzie. Do poprzedłużania wszystko odpowiednio. Muszę to trochę nad tym pomyśleć, wiadomo. Tu musiałem to przerobić, bo mi troszkę nie pasował wspornik, a bez tego nie zostawię, bo to można, wiadomo też, ale to jak już był, to niech będzie, nie? Tutaj ten króciec, tak jak wam mówiłem, wodny muszę gdzieś dorwać, bo pęknięty jest. Czujnik na pewno temperatury będzie musiał być dołożony do dolnego węża, który mierzy temperaturę na wyjściu z chłodnicy i tym steruje sterownik silnika, żeby otwierał. Więc tak, Altec zakładam, to sobie tylko poskładam, żebym był to w stanie znowu odpalić, przejechać i wstępnie rozkminiłem, co i jak tu jest, więc dalej będę sobie po prostu to już atakował, jak zdobędę rzeczy, które będą potrzebne, nie? No i wygląda to tak, tu już musiały jakieś przystrzyżyny iść, bo zawadzało o te oryginały. Teraz tak, tu mamy przepustnicę z lewej strony, map sensor i czujnik temperatury, a mamy z prawej, więc tutaj najprostszą drogą jest po prostu rozpruć oryginalną wiązkę, przeciągnąć te kable na tą stronę i tyle, nie? Więc to też teraz zrobię. To wszystko mocowałem póki co z powrotem. Przepustnica na miejscu, chciałem go, tak jak mówię, odpalić. No te podciśnienia tutaj wyrzuciłem. Zrobię tylko to, co niezbędne, nie? A to było do Saja też to podciśnienie, a Saja nie ma, bo wyrzuciłem kat, więc Saja nie ma. No i tak to będzie wyglądać. To mi teraz będzie fajnie, rurka wychodziła sobie w intercooler, także tak naprawdę tylko kolanko z map sensorem, bach, bach, dziękuję, intercooler zrobiony. Wody, mówię, to muszę poprawić i jakoś to będzie. Tutaj też już trochę to obrałem. Sonda tylna też będzie zbędna, więc też została wykastrowana, nie będziemy tam kabli ciągnąć. Będzie tylko przednia sonda, nie? Regulacyjna, szerokopasmowa. Tak to jest zrobione, że tu jest podciśnienie do serwa, będzie tędy sobie szło, na drugą stronę pod kolektorem, żeby tu bardzo nie było syfu. To już jest ogarnięte. I teraz jeśli chodzi o dolot, jest tu mega ciasno. Rurka jest 63 mm. Nie chodzi o jakieś moce, ale zobaczcie, jak to wygląda. Tu ledwo palce mogę wcisnąć między wentylator. Tu już z tej strony zasadniczo dotyka. No ale udało się zmieścić, nie? Tam jest na fabryczne złącze. No i tam sobie będzie szła do góry. Jeszcze woda musi wyjść z tej rurki. Ale generalnie jest już nieźle. No, ta rureczka jest dorobiona. No, wygląda jak fabryczna, nie? Jakby ktoś nie wiedział. No i jest fajnie. Z drugiej strony muszę też dorobić rurę. Tam. Materiał na to mam coś takiego. To jest oryginalna wyjściowa turbiny 1.8 TFSI. To jest odpowiednik z 1.8 turbo. I tu jest jeszcze rurka, która idzie z tej do intercoolera, nie? No i muszę coś z tego obrzeźbić. To musi być przykręcone do podłużnicy. Więc tak naprawdę będę pewnie musiał to jakoś przerobić. Ewentualnie sobie po prostu wyspawam całą nową. No zobaczę, jak to będzie mi najwygodniej, nie? Ale jest w miarę nieźle. Jest w miarę, no to jest ta wodna właśnie. Zresztą sobie tutaj wrzuciłem, żeby mi nie przeszkadzała póki co w, wiecie, w intercoolerze. A teraz ją jakoś tam muszę jeszcze przepchnąć. Ona wchodzi tutaj i tam dalej gdzieś na dół, nie? No jest tu trochę ciasno z tym, jest trochę zmota. No wziąłem go, powiesiłem ten samochód i teraz tak, tak jak wam mówiłem, tutaj idzie ta rureczka. Ona fabrycznie w 1.8 TFSI jest przykręcana do silnika, a w 8L jest tutaj do podłużnicy, więc tam jakieś pójdzie zaraz ni to nakrętka plus jakiś wibroizolator, mocowanie. Zastanawiam się, tutaj drugiego jeszcze też nie dospawam, żeby to było sztywno fajnie. No i tu będzie trzeba połączyć. Podejrzewam, że obejdzie się tylko na przycięciu gumy i założeniu opaski. Tutaj macie, widzicie, o co mi chodzi z tym kołem pasowym. Po prostu, żeby to było prosto, musiałem wziąć tak jak gdyby inne odsadzenie i dotoczyć dwa rowki na pasek. No to jest wszystko brudne, ja tego nie myłem, poza tym to mówię wam, to było porzucone prawie, że auto. <laughs> Prawy projekt, ale no trzeba go w końcu zrobić. No i teraz tutaj też trochę lepiej to widać. No jest wyjście stąd, tutaj też ciasno jest bardzo, ale już tutaj się jakoś przechodzi z tym. Downpipe, ale tak jak mówię, już kiedyś tam był polepiony downpipe. No i to jest reszta fabrycznego tłumnika, także nie ma jakichś cudów końcóweczki, tylko trochę zgrabniejsze dołożone. A jeszcze nie obspawane nawet, bo to było tylko tak heftnięte, żeby tylko wisiało. No, jakieś sworznie, pamiętam, były wymieniane, bo takie rzeczy robiłem od razu, żeby był z tym spokój. Łączniki <clears throat> stabilizatora. <clears throat> Paski rozrząd było zrobione. Sprzęgło też nawet nie pamiętam, z czego to założyłem. No i jedyne co, to jeszcze olej tu będzie trzeba zrobić, także Ogarniam tutaj dalej ten dolocik teraz z tej strony, później intercooler, mówię dolocik, później jeszcze wodę. Mam nadzieję, go lada chwila odpalę z zamkniętym dolotem. Nie mam flaszki do map sensora. Muszę poczekać, aż przyjdzie. I gumki te już też nowe zamówiłem, te uszczelnienia, bo to na starych nie ma co. To też jeszcze nie dokręcona klima, bo będę jeszcze pas pewnie odsuwał. A tu wtyczka będzie do przerobienia do kompresora klimatyzacji. No jest tutaj jeszcze cudów, ale do przodu, nie? Dobra, biorę się za tą rurkę. Tamta już prawie jest pospawana. Jeszcze muszę obspawać w jednym miejscu, ale jest gotowa prawie, że nie. No i dobra, to jest na miejscu. Tutaj jak widzicie mam taką mikro przerwę. Tutaj dorobię jeszcze, żeby to nie latało. Bo tak naprawdę ma pracować na tym całość, a nie na ugórze, a nie na tym kolanku u góry, więc tutaj myślę, że to po prostu zrobię. Tu muszę też coś wiadomo jeszcze tak jakoś jakieś mocowanie zrobić, żeby ten wąż wodny nie walił w wentylator. A z tej strony wymyśliłem coś takiego. Tam jest i ta nakrętka. To jest taka oryginalna guma. Mimo że to jest sztywno skręcone, to tu sobie pracuje, tak? Tu sobie wychodzi. No i tu mam przejście w gumę w tą, tak? Wejście jest tam 55, tu też jest 55. Jest to zwężone po drodze, nie wiem czemu było to, czy inaczej. Wejście tutaj i tak było mniejsze niż 55. To jest tak już rozciągnięta dość mocno guma, więc na pewno nie będzie tu restrykcji, tym bardziej na K03, no ludzie, no to nawet jakby to miało mieć 300 koni, to to przepuści bez problemu. Także takie coś wymyśliłem, wygląda to w miarę nieźle, jest na fabrykę, w sensie takim, że no zasadniczo co, mamy opaskę, szybko złączkę, opaskę, szybko złączkę, opaskę, czyli to zasadniczo wszystko jak fabryka, nie? Nic tu się nie powinno dziać. Zastanawiam się tylko, czy jest sens tutaj dorabiać jeszcze jedno mocowanie, bo tu jest dość mocno sztywno, tutaj też przecież na tym wszystkim siedzi, to tutaj to nie będzie pracować, bo to jest całość, więc nie wiem, zobaczę, może dorobię, może nie, mi się będzie chciało, tu będę dorabiał, to może i tu dorobię. Także taki jest efekt na tą chwilę tego.
No dobra, więc auto jest już po jakichś 100 paru kilometrach przelotu. W sensie już było jeżdżone nim. Wleciały z przodu nowe łożyska. Nowe tarcze i klocki z przodu. Tył został tylko jakoś tam odświeżony. Nie wymagał wymiany. Rury są zrobione. Tu mi kurczę wyciąga tą opaskę. Trochę tu przyimprowizowałem, ale już są wyrobione te ząbki na gumie, więc to będę musiał coś z tym zrobić. Tutaj tak to wygląda, tak, tak, tak. Wleciały nowe uszczelnienia, rurka jest tam do góry wyspawana. Tu jest złapany wąż wodny, żeby przypadkiem nie dotykał wentylatorów, bo tu wszystko jest ciasno. Jeszcze muszę dorobić wtyczkę do kompresora klimy. Tutaj taką łączącą, łączy alternator, kompresor klimy i instalacja auta, nie? Więc to muszę sobie dorobić. Ale już auto jeździ, działa, także coś do przodu, kilka kabli pod maską zostało i będzie ok. No musiałem zrobić łożyska z przodu, bo się okazało, że nie czyta dobrze, wiecie czego, impulsów z koronki, więc łożyska się okazały do wymiany. No ale tak jak mówię, no jeździ, zrobiło już ze 100 km w miarę poprawnie. No i teraz tak, muszę właśnie, teraz jestem świeżo po wymianie tych łożysk, więc muszę zrobić adaptację SP, bo nic nie działało, wiadomo, nie działa ABS, nie działa ESP, nie działa SP, nie zaadaptuję czujnika kąta skrętu. Automatycznie też nie zrobię czego? Powiedzcie mi. Wspomagania kierownicy. To jest jeszcze cały czas rzeźnia w kablach. A, jest tak rzucone, ale to będzie właśnie ostatnia rzecz mi została, zrobić kable i tutaj to wszystko poukładać. Tam to jak widać schodzi.
Do tego streamu dzisiaj.
No tu jeszcze filtr powietrza, muszę coś z nim wymyślić, żeby nie dotykał.
Pamiętajcie, że na dole jest
Wiadomo, zamknąć pod szybie. Ale w środku już też jest w miarę ok poskładany.
tego streamu dzisiaj.
Idzie mi licznik od tetetki, kratki inne, radio będę musiał jeszcze włożyć.
Prawdopodobnie osobie, która
Ale już nie jest źle. Także lampy też będą zrobione. Tylne lampy idą też z polifta, te takie neonki. Też będzie to fajnie wyglądać. No, na razie zimówki, wiadomo, zima to zimówki. Więc te jeszcze będą wymienione, nawet jej nie przykręcałem, bo to na dniach zrobię. Końcówki muszę jeszcze poprawić. Ale generalnie auto jeździ. No i tak. Przyszedł licznik z tetetki. Na pewno lepiej wygląda niż ten stary. Błędów jak widzicie brak. Na desce jakiś tam, wiadomo, muszę dolać paliwa, ale swoją drogą muszę pływak poprawić, ale jak widzicie wszystko działa.
Że nic tu się nie dzieje. Licznik dopasowany, wszystko sobie dopisałem. Tutaj jest taka malutka szparka, jeśli tam widzicie. Jakby ktoś chciał taką samą modyfikację zrobić. Ale to jest tak niewidoczne, że wydaje mi się, że bardzo fajna modyfikacja. Dużo lepiej to wygląda. No jeszcze cały czas, tak jak wam mówię, ta pod maską cały ten bajzel będę musiał sprzątnąć. No a silniczek sobie cyka, działa, ładnie chodzi. Podłogę już gdzieś tam jakąś założyłem. Do sprzątnięcia bajzel, założenia pod szybę, poprawienia tutaj filtr powietrza. I zasadniczo tyle. Lampy też już mam do tyłu. Przednimi się zajmę kiedy indziej. Na razie te rzeczy. Także jak widzicie, dalej znów. Nie, nie jest po północy. <laughs> Licznik dopiero wymieniałem, skończyłem z nimi, dlatego tak to wygląda. Wiecie, ale no generalnie co ma działać, to działa. Jest git, nie? ABS, ESP, wspomaganie kierownicy, wszystko jest w działaniu jak fabryka.